Wrocławski rynek został wytyczony jako miejsce do handlu. Bardzo bogaci kupcy, patrycjusze, otrzymali parcele pod budowę kamienic. Kamienice, które otaczają wrocławski rynek, mają w piwnicach elementy gotyckie. Natomiast fasady w późniejszych wiekach były przebudowywane, dlatego też na wrocławskim rynku możemy zobaczyć kamienice renesansowe, barokowe, jak również secesyjne. Wszystkie kamieniczki, które otaczają wrocławski rynek, skrywają pewne tajemnice, jak również posiadają wiele ciekawostek. Na spacer i poznanie niektórych z zagadek w imieniu Towarzystwa Miłośników Wrocławia serdecznie zapraszam. Książę wrocławski Henryk czwarty w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim zalecił budowanie kamiennych domów. Kawałek średniowiecznego muru możemy zobaczyć w przejściu pod błękitnym słońcem. Wrocławskie kamieniczki na zewnątrz prezentują różne, różne style. Barokowy, renesansowy, ale również kiedy wejdziemy do wnętrza kamieniczek, możemy zobaczyć piękne stropy, które zdobiły mieszkania ówczesnych właścicieli kamieniczek. Kamienice, które znajdują się na wrocławskim rynku, były często wyburzane i na przykład w miejsce dwóch kamienic stawiano jedną, albo w miejsce jednej stawiano dwie kamienice. Stąd też jedno wejście, a dwa numery. Kamienica dwadzieścia jeden należała do Fuggerów, bardzo bogatych bankierów miasta Wrocławia. Kiedy wytyczono wrocławski rynek i wybudowano kamienice, nadano im piękne imiona. W połowie osiemnastego wieku kamienice otaczające wrocławski rynek zostały ponumerowane, ale dziś znowu wracamy do tych pięknych nazw historycznych. Również cztery strony rynku wrocławskiego posiadają swoją nazwę. Pierzeja Południowa nazywana jest stroną pod Starą Szubienicą. Pierzeja Zachodnia nazywana jest Pierzeją Siedmiu Elektorów. Pierzeja Północna to strona Targu Łakoci, a Pierzeja Wschodnia to Pierzeja pod Zieloną Rurą, ponieważ stała tam studnia.
Kamienica pod Gryfami to jedna z najwyższych i również jedna z najładniejszych kamienic, która została wybudowana w stylu niderlandzkim. Szczyt kamienicy trójkątny ozdobiony jest postaciami zwierząt. Znajdują się tu gryfy, lwy, orły i na samym szczycie prawdopodobnie pelikany. Gryfy to mitologiczne stwory, które pilnowały skarbów. Czy w piwnicach kamienicy pod Gryfami ukryty jest skarb? Kamienica Dwór Polski w pierwszej połowie siedemnastego wieku znajdował się tutaj zajazd o wysokiej renomie. Gościł samego króla Władysława czwartego Wazę. Na fasadzie kamienicy Dwór Polski znajduje się pewna ciekawostka architektoniczna. Jest tu okno, ale niby go nie ma. Na którym piętrze jest okno, którego nie otworzymy? Kamienica pod Złotym Słońcem to jedna z najładniejszych kamienic w Pierzei Zachodniej. Kamienicę pod Złotym Słońcem możemy rozpoznać po tym, że na jej elewacji znajduje się Złote Słońce. Swój początek budynek ma już w trzynastym wieku. Obecnie mieści się tutaj Muzeum Pana Tadeusza. Kamienica pod Błękitnym Słońcem swoimi korzeniami również sięga trzynastego wieku. W szesnastym wieku przebudowano ją w stylu renesansowym. Dzisiaj znajduje się tutaj przejście pod Błękitnym Słońcem, którym możemy przejść z rynku na ulicę Kiełbaśniczą. Kamienica pod siedmioma elektorami. Jest to kamienica, na której elewacji zobaczymy osiem postaci. Jedna z nich to cesarz Leopold pierwszy. Siedmiu elektorów były to osoby, które brały udział w wyborze króla Niemiec, zarazem Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Trzy kamienice, kamienica pod siedmioma elektorami, kamienica pod Błękitnym Słońcem oraz kamienica pod Złotym Słońcem gościły w swoich wnętrzach królów, którzy przyjeżdżając do Wrocławia w jednej kamienicy spali, w drugiej jedli. W Pierzei Zachodniej znajduje się budynek, który nie sięga swoimi korzeniami średniowiecza. Został wybudowany w latach trzydziestych dwudziestego wieku i zupełnie nie pasuje do pięknej architektury kamienic na rynku wrocławskim.
W Pierzei Południowej pod numerem dwadzieścia dwa mieści się kamienica pod Złotym Dzbanem. Z kamienicą wiąże się legenda, która tłumaczy jej nazwę. Otóż w bardzo odległych czasach Prasłowianie posiadali piękny złoty puchar, który miał magiczne właściwości. Dzięki niemu ludziom żyło się dobrze i dostatnio. Dzban jednak w zawierusze wojennej został rozbity, a jego fragment przekazywany był w pewnym rycerskim rodzie, który miał dom w rynku we Wrocławiu. Dzięki temu maleńkiemu okruchowi rodzina żyła w bogactwie. Młody rycerz zakopał ten fragment w piwnicy swojego domu, zanim wybrał się na wojnę z Tatarami. Zginął w bitwie pod Legnicą, a razem z nim wiedza o tym, gdzie jest ukryty kawałek złotego dzbana. Kamienica znajduje się na wprost wejścia do piwnicy świdnickiej. W kamienicy składowane były beczki z piwem, które trzeba było przetoczyć do piwnicy świdnickiej. Niestety sprawiało to dużo trudności, ponieważ na tej stronie rynku odbywał się cały czas handel. Dlatego też wybudowano podziemny tunel, którym beczki przetaczane były do piwnicy świdnickiej. Zagadka, która dotyczy kamienicy pod Złotym Dzbanem, to zagadka, która pyta nas, w którym miejscu we Wrocławiu wóz na wozie jedzie. To właśnie w tym miejscu, bo wóz jedzie górą rynku, jak również podziemnym tunelem do piwnicy świdnickiej. Po prawej stronie na rogu kamienicy widzimy złotą koronę, bo też kamienica nosi taką nazwę. Została wybudowana w połowie szesnastego wieku dla biskupa Jana Turzona. Niestety została przebudowana, a potem zniszczona i kiedy ją odbudowano, na szczycie umieszczono attykę, jak również gwiazdy i koronę. Kolejna kamienica środkowa to kamienica nazywana Starym Ratuszem, bo to właśnie w tej kamienicy odbywały się pierwsze spotkania średniowiecznej Rady Miasta Wrocławia. Ostatni budynek to jeden z największych domów handlowych początku dwudziestego wieku we Wrocławiu. Dom handlowy braci Barasz. Na górze znajdował się podświetlany globus, który zachęcał, żeby właśnie w tym domu towarowym robić zakupy. W Pierzei Zachodniej u wylotu w stronę ulicy Wita Stwosza znajduje się piękna barokowa kamienica pod Złotym Psem.
Portal, na którym widzimy złotego psa, pochodzi z roku tysiąc siedemset trzydziestego. Kamienica została bardzo mocno zniszczona podczas końca drugiej wojny światowej, odbudowana dopiero w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jak głoszą legendy, w kamienicy straszy. Na strychu słychać różne dźwięki heblowania, strugania. Kiedy wchodzi się na strych, dźwięki przenoszą się do piwnicy. Prawdopodobnie tak jest do dnia dzisiejszego. W kamienicy pod numerem czterdzieści cztery na stronie północnej, zwanej dawniej stroną Targu Łakoci, znajdowała się apteka. W przedsionku do dnia dzisiejszego możemy zobaczyć tablicę z łacińskim wersetem. To jest dom, który Hygieja poświęca swym umiłowanym chorym, gdzie przyrządza się leki na wszystkie choroby. Bardzo blisko rynku wybudowano już w średniowieczu malutkie domki, które należały do altarystów, czyli osób, które opiekowały się Wielkim Kościołem Świętej Elżbiety. Kamieniczek było więcej, do naszego czasu przetrwały dwie. Po drugiej wojnie światowej mieszkańcy miasta Wrocławia nazwali kamieniczki Jaś Małgosia. Małgosia to wyższa kamieniczka, Jaś to niższa kamieniczka. I tak jak dzieci, które zostały porzucone w lesie, nasze kamieniczki Jaś i Małgosia również trzymają się za rączki. Brama, która spaja dwie kamienice, to właśnie symbolizuje rączki Jasia i Małgosi. Ale brama w średniowieczu to było wejście na cmentarz, który znajdował się przy kościele świętej Elżbiety. Za kamieniczką Jaś i Małgosia na terenie przykościelnym od średniowiecza znajdował się cmentarz, gdzie na wejściu zostali pochowani buntownicy za karę, żeby deptać po ich grobach na długie lata, jak również jedna z legend mówi nam, że na placu przykościelnym pochowano skąpą przekupkę, której duch wychodził w nocy z grobu, szedł na rynek wrocławski, wykłócał się z kupcami i nad ranem wracał znowu do grobu. Widział to strażnik z kościoła świętej Elżbiety. Postanowił, że zabierze całun, którym duch skąpej przekupki był otulony. Kiedy kolejnej nocy Duch przekupki wyszedł z grobu, strażnik zszedł, zabrał całun i kiedy przekupka wróciła do grobu, zobaczyła, że nie ma całunu, postanowiła już więcej grobu nie opuszczać, żeby nikt jej więcej niczego nie zabrał. Skąpa przekupka to jedna z legend, która opowiada się na spacerze o kamieniczkach otaczających wrocławski rynek. W kamienicy Małgosia dziś znajduje się siedziba Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Kamieniczka Jaś należała do miedziorytnika pana Geta Stankiewicza. Kamieniczka Małgosia skrywa pewną tajemnicę. Kamieniczka Małgosia była kilka razy przebudowana. Pamiątką po kolejnej przebudowie jest krata, która zachowała się w parterze kamieniczki. Bardzo ciekawa jest data na tej kracie. Kamienice, które otaczają wrocławski rynek, oprócz swoich pięknych fasad wybudowanych w różnych stylach, w różnych epokach, posiadają również tajemnice, ciekawostki, ale też są bardzo kolorowe. Te barwy, które otrzymały kamienice wrocławskie, jak wierzyć historykom, miały zaświadczać o zamożności patrycjuszy, do których te kamienice należały. Żeby poznać więcej ciekawostek o kamienicach otaczających rynek wrocławski, na takie spacery w imieniu Towarzystwa Miłośników Wrocławia serdecznie zapraszam.